Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie propozycja tutaj od Wicki, czyli dzisiaj będziemy robili trening na wszystkich koniach w jednym odcinku. Ale stwierdziłam, żeby Was też nie zanudzić, będę robiła na, można powiedzieć, wszystkich koniach, wyjątkiem po prostu koni, które są na sprzedaż, czyli odliczymy sobie od tego Silvera i Lagunę. Czyli na Silverku i na Lagunie nie będę robiła też treningu, no bo jednak odcinek chyba bym miał jakieś pół godziny, więc no będzie cała reszta koni. Stwierdziłam też, żeby to urozmaicić, to każdy koń będzie miał coś innego na sobie. Chanela już ma założony kantarek, na Chili pojadę sobie na halterku, na Saurona przypadnie kordeo, a na Arona zwykłe ogłowie. Więc ja tutaj wam nie będę przedłużać, żeby ten odcinek faktycznie nie wyszedł półgodzinny i już tutaj je ogarnę, no i widzimy się już na dworze. Więc jako pierwsza na trening idzie Chanel, na początku wsiadam na nią, no i rozpoczynamy sobie rozgrzeweczkę. Na początek trochę stępa w jedną, w drugą stronę, potem jeszcze dodajemy różne wolty. No i tutaj już mamy zakłusowanie. Do kłusa również dodajemy sobie wolty, tutaj macie tylko jedną, no i potem drążki z jednej oraz z drugiej strony, no i zagalopowanie. Ogólnie na tym etapie mogę Wam powiedzieć, że to będzie taki trening skokowy, co miał być w formie takiej potęgi skoku. No ale co się stało potem, to zobaczycie w sumie za niedługo, bo no niestety trening nie jest nagrany cały. Tutaj już mamy pierwszy skoczek, to jest wysokość 60 cm oraz jeszcze najeżdżam na niego z drugiej strony. Potem jeszcze druga przeszkódka, która bardzo ładnie nam wyszła. No i podwyższamy już do 70 cm jedną i drugą przeszkodę. No i potem stwierdziłam, że damy od razu na 80. Tutaj 80, co prawda taka nie była najdoskonalsza, ale druga 70 już bardzo ładnie. No i tutaj mamy kolejne podwyższenia, tym razem kombinacja 80 i 90 cm. Na początek 90 jeszcze techniką polską oraz najazd na 80. Potem drążeczki, chwila odpoczynku w stępie, podwyższanko przeszkody i co? No i tutaj właśnie się odwrócił telefon. Miałam go ustawionego na stojaku, no i kurczę, chyba wiatr go, no przepchnął, albo możliwe, że jak obok niego przebiegałam. No więc tutaj macie tylko takie kilka skoków. Tutaj skończyliśmy na metrze 10, tutaj już metr 15. Nie udało nam się skoczyć, były próby, ale no niestety się nie udało za żadnym razem. Więc to by było na tyle. No więcej nie dawałam Wam, no bo to nie ma sensu, więc przechodzimy do kolejnego treningu, a na którym będę jeździła na chili. Na samym początku tak samo rozgrzeweczka, kombinacja różnych drążków, wolt, zakłusowań, tutaj przez drążki i tak dalej. No w skrócie rozgrzewka była bardzo podobna do rozgrzewki Chaneli. Tutaj mamy już zagalopowanie. No i najazd galopu na drążki z jednej oraz z drugiej strony. No tutaj niestety chili mi ominęła, ale to się nie przejmujemy i lecimy sobie na przeszkódkę. Teraz było 60 i skaczemy już 70. Tutaj będą skoki na wysokości 70 cm. Tutaj po prostu było takie zwolnienie, no bo jednak się troszeczkę zmęczyłam, ale lecimy sobie dalej i w tym miejscu robiłam taką kombinację, to już była fińska, że po prostu najeżdżałam od razu na drugą przeszkodę po zrobieniu takiej jakby a la wolty, coś tego typu i kończyłam zawsze na przeszkodzie, którą zaczynałam, więc łącznie były 3 skoki. Tutaj chwila odpoczynku, no i rekompensata, czyli za potęgę skoku, która nie wyszła na Chanel, bo się nie nagrała, więc próbujemy teraz robić na chili. Tutaj mamy zrzutkę na 1,10 m bodajże. Tutaj mamy kilka prób, pierwsza i druga, no niestety się nie udało, ale już trzecia próba udało nam się ładnie prześlizgnąć. Tutaj byłam z niej bardzo dumna, bo naprawdę dawno nie skakałyśmy takiej wysokości na placu, więc wynagrodziłam jej to takim luźniutkim galopem. Na koniec jeszcze stacjonatka 60 cm, no i rozstępowanie, które Wam po prostu skróciłam, no bo za dużo się tam nie działo. Kolejny trening to trening na Aronie i tym razem zmieniamy lokalizację tam, gdzie było słońce i mamy taki szereg, który na początku jadę sobie na 3 fule, a potem sobie go troszeczkę wydłużamy i już na 2. Z Aronem za bardzo nie pracowałam na wysokości, a tylko właśnie na skracaniu i na wydłużaniu. No tutaj jedynie chyba najwyższa wysokość to było 60 albo bodajże 70 cm, więc no jakichś takich dużych wysokości nie ma. Na tym treningu myślę, że takiej rzeczy bardziej interesującej za bardzo nie było, więc myślę, że dodam Wam po prostu tutaj muzyczkę i zostawię Was z tymi skokami.
No i tutaj przyszła pora już na ostatniego konia, tak samo jak w przypadku Arona. Nie zobaczycie tutaj ani rozgrzewki, ani rozstępowania, no bo w sumie to by było dokładnie to samo, co z Chanel i Chili. Tutaj bardziej skupiałam się na wysokościach, więc nie zwracałam aż takiej uwagi na fulle, tak jak wyszło, to tak wyszło. Więc tutaj mamy taką ala potęgę skoku właśnie na cordeo w takim oto szeregu. Tutaj może już część z Was zobaczy, że kompletnie inaczej już tutaj troszeczkę wychodzą te skoki, że no jest to bardziej ociężałe, bo na tym momencie zastanawiałam się, czy naprawdę kontynuować to, czy na przykład nie odpuścić sobie Saurona, ale no stwierdziłam, że jak trzeba, to trzeba i już zrobiłam ten ostatni trening, mimo że już byłam no praktycznie wykończona. Dalej mamy już wysokość 70 cm, na razie nie było żadnej zrzutki, więc tutaj bardzo gładko nam szło. I robimy tak samo z drugiej strony. Staram się właśnie powtarzać tą wysokość z dwóch stron, żeby się upewnić, że to nie był jakiś farcik. Dalej już jest 80 cm, więc już całkiem spora liczba. Tutaj mamy już jedną zrzutkę, tutaj zahaczyłam kolanem, bo go też nie wygięłam, ale no zawsze to staram się poprawić, więc robimy kolejną próbę i tutaj już wszystko nam wyszło. Dalej mamy już 90 cm, więc tutaj się już zaczęły powoli schody, ale nam się na szczęście udało. Potem stwierdziłam, że nie będę powtarzać 90, tylko pójdę do góry, no bo bardzo możliwe, żebym ją zrzuciła i się też bardziej będę męczyć. I tutaj mamy pierwsze podejście do metra, pierwsza przeszkoda wyszła nam ok, jeszcze polską, a druga już była zrzutka. Ale próbuję kolejny raz, tutaj pierwsza przeszkoda tak samo dobrze, ale druga już też nie tak. Tym razem skakałam fińską, ale mimo to nic to tutaj nie zmieniło. Więc stwierdziłam, że nie będę tego dalej kontynuować, no i zsiadłam z Saurona i zrobiłam mu takie rozstępowanie w ręce, ale tak samo tego Wam nie nagrywałam, więc tutaj mamy koniec treningu. Ja już wróciłam do domu, więc teraz mogę sobie jeszcze ogarnąć konie, no bo tutaj też podkracałam ten film i wyszło tam 8 minut i coś tam, więc jeszcze możemy dograć taką końcóweczkę. Z Chanel już zdjęłam sobie kantarek, tutaj jeszcze została Chili. Chili też sobie tutaj zdejmiemy.
Tutaj to myślę, że pójdzie szybko, może jeszcze każdego konia tak z grubsza wyczyszczę, ale to tak nie jakieś tam większe spa, tylko po prostu takie zwykłe czyszczenie. Więc tutaj sobie odkładamy halterek. No i jeszcze sobie rozsiodłamy Arona. Ogólnie to podsumowując ten cały odcinek, to mogłabym też robić z takimi naprawdę no, wszystkimi końmi, że jeszcze no, z Laguną i ze Silverem, ale no to raczej by już nie miało sensu, bo już kiedy byłam na Aronie, no to też byłam no już mega zmęczona, że te skoki to w ogóle były już takie no nieprzyjemne, mogę tak to nazwać, że już naprawdę byłam zmęczona, nie było tej takiej lekkości, ale no mimo wszystko 4 konie na jeden dzień, bardziej na jeden wieczór, to też jest bardzo dużo. Więc tutaj sobie odkładamy ogłowie Arona, na początku napierśnik. I jeżeli mogę Wam jeszcze coś powiedzieć, to pewnie tego nie było widać, ale właśnie doczepiłam sobie takie spinacze, bo tutaj... Jezus, gdzie jest ostrość? O, dziękuję. Tutaj mam takie zaczepki, ale one niestety nie trzymają, bo no w sumie nawet nie wiem czemu do końca. Ale no będę musiała chyba je jakoś wymienić, ale na chwilę obecną będę jeździła z takimi spinaczami, więc no taka mała zmiana w ogłowiu. Jeszcze na sam koniec wyczyścimy sobie koniki. Ogólnie to był ogólnie taki odcinek z propozycji jednej z widzek, tam mieliście na samym początku i myślę, że na chwilę obecną mogę robić takie właśnie odcinki, ja zrobię mi telefon, ale dobra. Mogę właśnie robić takie odcinki z propozycji, więc jeżeli macie jakiś pomysł albo no taki ogólnie pomysł na film, albo może jakąś propozycję, to możecie pisać w komentarzach. Teraz sobie tutaj jeszcze wyczyszczę Chanel. No bo nie ukrywam, teraz jest taki dosyć ciężki okres, jeżeli chodzi o nagrywanie. Nie mam też takiej motywacji, więc no ogólnie teraz jest po prostu taki no naprawdę dosyć ciężki okres przez pogodę, która niekoniecznie jest taka ładna. Mogliście też zauważyć, że od naprawdę dobrego tygodnia nie było żadnych shortów, no bo też nie mam za bardzo czasu, żeby je nagrywać, więc no to jest taki ciężki okres. Mam nadzieję, że to się za niedługo zmieni. No bo mam też pomysły na odcinki, które chciałam zrobić już naprawdę dawno, o których myślałam już zimą albo taką naprawdę późną jesienią. Tyle, że to musi być ładna pogoda, muszę po prostu bardziej potrenować, jeżeli chodzi o technikę, musi wrócić kondycja i tak dalej, więc na te odcinki jeszcze przyjdzie czas.
A na razie musimy się posiłkować tym, co teraz mamy, więc mam nadzieję, że przetrwamy razem ten taki gorszy czas, kiedy nie ma za bardzo czasu na nagrywanie i dotrwamy do tych świąt czy do majówki, a po egzaminach już raczej będzie po prostu taki, myślę, że nawet najlepszy okres, jeżeli chodzi o ten kanał. To by było na tyle z tego odcineczka. Już tutaj kończymy. Konie wyczyściłam. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie jakieś propozycje na kolejny odcinek, możecie pisać w komentarzach. Mam nadzieję, że będą włączone. No i ja się tutaj z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie.